Siema, z tej strony Xao i witam Was po dłuższej nieobecności w moim nowym mieście w Mikołajowie. Więc głupio by mi było do Was wrócić z pustymi rękami, dlatego przychodzę z nowym miastem, z nowym otoczeniem, no i to Wam je pokażę. Pracowałam nad nim przez ostatni miesiąc naprawdę intensywnie i mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo szczerze <laughs> mówiąc to było no ciężkie dosyć wyzwanie. Ogólnie pomysł na to miasto zrodził się już rok temu, z tym, że rok temu się nie wyrobiłam, żeby je zrobić. I no już było za późno. Jest to miasto typowo świąteczne, typowo zimowe i dlatego nie wiem, czy poza sezonem <laughs> będziecie chcieli tutaj grać, ale no mam nadzieję, że tak, mimo wszystko jednak tak. Już Wam opowiadam, jaka tutaj jest fabuła, jak to będzie wyglądać, jakie są parcele, jakie rodzinki, czyli tak jak zawsze mały przegląd. Na początku jednak powiem, że miasto miało wyjść w wersji bez simów, ale niestety w tej wersji no nie wyjdzie, bo usunęłam przez przypadek save, który miałam bez simów, no i no niestety. Więc będzie tylko wersja z simami, wersja oczywiście jako główne otoczenie, jako wersja handlowa, więc możecie sobie wybrać, czy chcecie dołączyć to miasto do jakiegoś innego, czy chcecie mieć jako główne, no co kto lubi, nie? Tak jak już mówiłam, jest to miasto typowo świąteczne, zimowe, więc tutaj główną porą roku jest zima. Ja ustawiłam ją jako całoroczną, więc jeżeli chcecie sobie pozmienić, to oczywiście pozmieniajcie sobie, jak to uważacie, ale preferuję jednak, żeby właśnie to było takie typowo zimowe miasteczko w górach. No jakoś tak mi się, taki miałam pomysł na to miasto. Więc dlatego mamy tutaj same drzewa iglaste, same jakieś takie krzewinki, które gdzieś by w górach mogły rosnąć. Drzew liściastych nie ma, no z oczywistych względów. No i ogólnie klimat jest dosyć surowy. Domki są drewniane i samo miasto jest podzielone na takie dzielnice, można powiedzieć. To znaczy tak, mamy tutaj po prawej stronie dzielnicę, powiedzmy taką alaskową. Domy, które tutaj budowałam, są robione na wzór domów, które można kupić rzeczywiście na Alasce. No i właśnie budowałam je na podstawie takich ofert, gdzie ktoś tam wystawił jakiś domek i starałam się odwzorować. Oczywiście nie jest to jeden do jednego, ale no tak jak umiałam, tak zrobiłam. Kolejną dzielnicą, powiedzmy, są te dwa budynki, które są tak zwanymi starterami. I te dwa startery są no dosyć tanie. Jeden kosztuje 13 tysięcy, drugi kosztuje 12 tysięcy. No i to są takie domki, gdzie możecie sobie wprowadzić jakichś swoich simów świeżo zrobionych do miasta. No i mogą sobie tam zamieszkać. I dzielnica norweska, powiedzmy, gdzie domki są budowane, no powiedzmy, że <laughs> na wzór norweskich, ale oczywiście no to wyszło po mojemu, no jak to wyszło. Tutaj także znajdują się dwie parcele publiczne, ale o nich zaraz. Jaka jest historia tego miasta? Cała wioska Mikołajów, jak sama nazwa wskazuje, to wioska Świętego Mikołaja. Z tym, że no, jako że ja staram się robić w miarę realistyczne miasta, no to oczywiście Mikołaj tutaj nie jest tylko Mikołajem bajkowym, ale jest Mikołajem takim biznesmenem. No i właśnie to miasto jest właśnie taką siedzibą firmy Świętego Mikołaja. Dlatego Mikołaj tutaj jest takim biznesmenem lokalnym. Jednak ponieważ firma przechodzi z pokolenia na pokolenie, no to ma to pewne też swoje wady. Jeżeli właśnie dziedzic całej fortuny będzie słabym przedsiębiorcą, no to niestety, ale firma podupadnie. No i tak właśnie się stało tutaj w tym wypadku. Firma trochę podupadła, ludzie stracili ducha świąt, no i miasto niestety trochę się wyludniło. Dlatego tutaj mamy tylko 4 rodzinki i skupiłam się głównie, żeby te rodzinki były trochę jak w Miłowie, że tam mieliśmy głównie dorosłych, rozgrywaliśmy głównie dorosłymi. Jest to trochę taka odskocznia od Starorzecza, gdzie było bardzo dużo dzieci i nastolatków. Tutaj chciałam właśnie się skupić na tych dorosłych, żeby tą historię jakoś pociągnąć nimi.
No i zaraz Wam pokażę te rodzinki. Oczywiście opisy jak zawsze są. Postarałam się, żeby te opisy były nie za długie i no, żebym nie przynudzała, jak to ja. Nowość totalna. Zdjęcia, które są właśnie jako tych rodzin, tak żebyście mogli zobaczyć, co tam kto robi, jak jest. No to chciałam je w końcu zrobić jakoś tak profesjonalnie, powiedzmy, tak żeby to wyglądało trochę bardziej maxi-smaczowo, więc no trochę się narobiłam. <laughs> I muszę powiedzieć, że no myślę, że to oddaje trochę tych simów, ale to sobie sami zobaczycie, poczytacie, bo no, bez sensu, żebym ja tutaj czytała. Chciałabym to powiedzieć własnymi słowami. A właśnie, jeszcze jest jedna przecież dzielnica, czemu ja tego nie powiedziałam? Jeszcze za górami, za lasami mamy taką tajemniczą dzielnicę, no dwa domki, ale to musicie sami zobaczyć. Dobrze, no to zacznijmy od rodziny Goździk, która mieszka w części alaskowej, powiedzmy. Rodzina Goździk składa się z dwójki simów, fajnej parki, zaraz ich poznacie. A, w każdej rodzinie jest oczywiście ta sama pora roku, ten sam dzień tygodnia i ta sama godzina. W tym wypadku jest to godzina 5 w poniedziałek. Ich dom jest właśnie, tak jak mówiłam, zbudowany na podstawie rzeczywistych domków, no i jest trochę taki plaskaty, ale rzeczywiście taki budynek istnieje gdzieś na świecie. Tutaj mamy Andrzeja. Andrzej jest piłkarzem zapalonym. Niestety, no w pracy mu się za bardzo nie powiodło, dlatego teraz pracuje jako naukowiec, więc myślę, że możecie tutaj sobie troszeczkę popróbować, czy może jednak uda mu się być tym sportowcem, czy nie. Ogólnie Andrzej to jest taki śmieszek, wesołek. Jego żona jest trochę starsza od niego i ona jest z kolei gamerką. Chciałam, żeby to nie była taka gamerka, taka wiecie, powiedzmy stereotypowa. Chciałam, żeby ona właśnie wyglądała bardziej tak kobieco, tak jakoś poważnie, a mimo wszystko, żeby grała na kompie, bo to było taki dysonans dosyć mocny. No i myślę, że no, udało mi się to, bo ona rzeczywiście wygląda jak taka trochę matka Polka. No i zresztą ona chce mieć rodzinę, no ale właśnie, czy ona podoła, czy jednak te gry ją zdominują i będzie chciała cały czas grać tylko na kompie i zaniedba dziecko, no nie wiadomo. No, wiem tyle, że chce mieć to dziecko. Wy sami zdecydujcie, jak to chcecie pociągnąć dalej. Ja ogólnie tutaj grałam normalnie tymi simami te parę dni, bodajże tam miałam przegrane 4 tury mam przegrane mniej więcej w każdej rodzinie, więc no tutaj oczywiście tą historię sama budowałam. Oczywiście jakieś tam wspomnienia dodawałam ręcznie, ale to jakby się nie da tego uniknąć, ale rzeczywiście ci simowie gdzieś tam byli przeze mnie grani i dlatego tą osobowość starałam się dopasować na podstawie tego, jacy oni są. No i domek prezentuje się tak. Ogólnie domy, które tutaj się znajdują, no to wiadomo, wszystkie te, w których mieszkają simowie, są wyposażone, a te, w których nie mieszkają simowie, no to mają tylko takie podstawowe podłogi, podstawowe czasami jakieś tam wyposażenia, ale to tylko na zasadzie kuchenka albo kibelek i to wszystko. No, także u nich dom wygląda tak. Mają też oczywiście bramkę do gry, jest jeszcze teleskop, jakieś tam hobby jest, tak? Jakieś tam hobby jest. Przechodzimy teraz do części norweskiej, gdzie mieszka mimo wszystko najwięcej simów, mimo tego, że tak jak widzicie, no tutaj jest tych domków dużo, to tutaj mieszka najwięcej simów. I teraz przechodzimy do rodziny Kulik, która składa się z dwóch współlokatorek, przyjaciółek z czasów studenckich, na które postanowiły po prostu razem zamieszkać. No ale czy muszą one zawsze mieszkać razem? No niekoniecznie, bo jednak dziewczyny dorosły trochę i chciałyby założyć swoje rodziny, jakieś swoje interesy prowadzić. No mają trochę inne podejście do życia, no i to widać. A co wy będziecie chcieli z nimi zrobić, to już od was zależy, ale już mówię, jaka jest tutaj jeszcze historia. No właśnie, nie widziałam nigdy takiej obawy. Domek dziewczyn jest taki Czerwony. Ogólnie wszędzie starałam się, żeby był śnieg, bo no ciężko było z tymi opadami śniegu, żeby no padały w całej okolicy takie same. Musiałam <laughs> trochę kombinować, no ale wszędzie jest tak samo gruba warstwa śniegu. Właścicielką tego domu jest Balbina, Balbina Kulik. No i można powiedzieć, że to jest taki dom po jej rodzicach, ogólnie od pokoleń. Aha, no właśnie, żeby nie było. Nie robiłam jakichś rozbudowanych drzewek jak zawsze, bo stwierdziłam, że to i tak już nie ma sensu przedłużać tego wydawania, bo inaczej byście dostali to miasto po świętach, a już naprawdę no za długo je robiłam. Także tutaj zwykle mamy albo rodziców, albo jeszcze dziadków, ale no nic poza tym, już tam nie świrowałam. I tak, Balbina pracuje jako królik doświadczalny w nauce, ale poza tym jest taką artystyczną właśnie duszą. I ona tą pracę tak na dobrą sprawę ma tylko dlatego, bo takie ma pragnienie życiowe, żeby właśnie być szalonym naukowcem, można powiedzieć, że jakieś tam zabawki chce wymyśleć czy coś, ale poza tym ona właśnie woli tworzyć. Dlatego ma maszynę do szycia, na której szyje. Najważniejszą rzecz, stanowisko do tworzenia zabawek. I na tym stanowisku zaczęła sobie wymyślać jakieś tam zabaweczki i chciałaby je sprzedawać, więc można tutaj pociągnąć to tak, że właśnie ona może otworzy jakiś swój biznes, może będzie tylko sprzedawać te zabawki i z tego żyć. No tutaj musicie sami wybrać tą drogę, czy chcecie tak ona sobie zarabiała właśnie jako jakaś biznesmen. No generalnie no, dziewczyna ma talent, tak? I szkoda by było, żeby się zmarnował taki talent. Z kolei jej przyjaciółka wydaje się być taka poważna, taka pani prawnik. Wiecie, skończyła prawo, tak, pracuje jako prawnik. No i ogólnie obraca się w towarzystwie samych prawników. Jednak to towarzystwo ją tak nudzi i ma tak dosyć, że ona potrzebuje takiej odskoczni. No i znalazła taką odskocznię, tutaj mieszka po sąsiedzku taki przemiły Radek. Radek to jest w ogóle <laughs> mój ulubiony sim z tego miasta. Właśnie ten Radek jest taką odskocznią dla niej, że ona po pracy może sobie z nim pójść gdzieś, na jakieś wycieczki, coś głupiego porobić. Także może będzie mu chciała towarzyszyć w życiu, może nie, zobaczymy. No jak widzicie, no pragnienia ma takie, żeby się z nim zaręczyć. No ale to od was zależy, co ma ona robić. Także no, tak tu wygląda historia. No, domek wygląda tak, jak widzicie. Taki całkiem przytulny, jest jeden z moich też ulubionych domków tutaj. No, tak to wygląda. Idziemy dalej. Kolejna rodzina to rodzina Imbir, czyli właśnie ten wesołek Radek. No i Radek ma jeszcze kotka. Ja ogólnie Radka uwielbiam, naprawdę. Radek to, tak jak już mówiłam, luzak. Taki, można powiedzieć, trochę hippies. Uwielbia przygody. No i chciałby być poszukiwaczem przygód. Ponieważ on tak bardzo lubi przygody, a mieszka w Mikołajowie, no, który jest dosyć taką odizolowaną wioską, jakby nie patrzeć, no bo jednak stąd ciężko się wydostać. No jednak wszędzie jest daleko. No to miał trochę utrudnione podróżowanie. Granice były zamknięte i tak dalej, więc teraz, kiedy pojawia się taka możliwość, bardzo by chciał gdzieś wyjechać. No i właśnie chciałby się spełniać jako poszukiwacz przygód. No ale jak widzicie, praca to nie jest to, co on najbardziej lubi w życiu, bo jest trochę leniwy, więc no będzie mu trochę ciężko tą karierę rozwijać, ale oczywiście nie znaczy to, że nie chce on być poszukiwaczem przygód. Tutaj sobie kolekcjonuje też owady, ma już tam małą kolekcję. No i właśnie chciałby gdzieś wyjechać. A że nie mógł wcześniej wyjechać, no bo te granice właśnie były takie zamknięte, dosyć hermetyczne też to społeczeństwo było, więc no jakoś tak nie chcieli za bardzo wyjeżdżać gdzieś. No to postanowił on, że sobie zrobi taki biwak pod domem i <laughs> dlatego ma ognisko, ma <laughs> też namiot, no i ma też stawik, ale no za bardzo się nie da tutaj łowić, bo zwykle to jeziorko jest zamarznięte większą część roku. Oczywiście tutaj co jakiś czas ten śnieg topnieje i no przez parę dni nie ma tego śniegu, ale zwykle i tak tutaj ta woda jest zamarznięta. Tam parę razy mi się udało połowić nimi to wszystko. No i poza tym on jeszcze ma autko. On jako jeden z niewielu tutaj siada samochód, chyba w sumie jako jedyny.
No nieważne. Jego dom, no jak widzicie, jest trochę zapuszczony, więc tutaj przydałaby się jednak jakaś babska ręka, żeby trochę tu posprzątać. No ale poza tym, no chłopak po prostu skradł moje serce i tak jak już mówiłam, ma on kota, psotnika, który rzeczywiście jest psotnikiem. Ten kot mi uciekł w pewnym <laughs> momencie i nie mogłam go za żadne skarby odzyskać. Pojawił się w innej rodzinie, no to zadzwoniłam, że znalazł się kot, ale jak Radek przyszedł do tej rodziny, to ten kot uciekł. Znowu go nie było. Długo, długo go nie było w ogóle przy Radku, no ale w końcu jakoś tam udało mi się go inseminatorem przywołać. No i już jest w domu. Ale pewnie wam też ucieknie zaraz. No masakra jakaś. No, także nie zdziwcie się, jak kot wam będzie uciekać, bo on już tak ma. No to teraz czas na ostatnią rodzinę po sąsiedzku. Rodzina Gwiazdor. I tak jak już mówiłam, rodzina Świętego Mikołaja. Możecie już zauważyć, że coś tutaj niekoniecznie gra. Już tutaj na tym ekranie widać, że ktoś nie pasuje. Ale zacznijmy od domku. Dom Świętego Mikołaja jest masakrycznie oświetlony, jest żółty. Nie czerwony, nie, nie. Czerwone jest wszystko w środku praktycznie. No i jest to też najbogatsza rodzina w okolicy, ale też staram się nie przesadzić z tym bogactwem. To jeszcze pokażę wam domek z tej perspektywy i lecimy na górę, bo tutaj mamy właśnie naszą rodzinkę. W tej chwili Mikołajem jest Nikodem i on jest prezesem tego, no to jest rekin biznesu, no ale jest ogólnie prezesem tej firmy. Skrzat SA się nazywa, firma Mikołaja. No i on zarządza tym, no ale tak właśnie dosyć słabo. On sam czuje, że zarządza słabo. On chciałby jakoś to zmienić i wie, że no nie da rady. I swoje wszelkie nadzieje pokłada w swoim synu. Z tym, że ten syn no niekoniecznie by chciał być tym Mikołajem. No tutaj mamy Nikolasa. Jak już mówiłam, Nikolas trochę się wyróżnia na tle tej rodziny. On ma zupełnie inny plan. On jest artystą, on lubi malować, on lubi projektować takie miniaturki. O tutaj dałam mu taki obrazek, że właśnie on niby tam projektuje takie jakieś miniaturowe rzeczy. Niestety nie zmieścił mi się ten stół modelarski, bo bym też go dała, ten krzesło wolnego, ale on zajmuje tyle miejsca, że no ciężko by było gdzieś go umieścić. No i właśnie on, no nie jara go taki biznes, taki sztywny biznes. Chciałby się spełniać w tym, co robi, chciałby sobie malować, rysować, szkicować, a niekoniecznie zarządzać jakąś nudną firmą. I on jest też zakochany w pani Kulik, bardzo mu się ona podoba. No i zresztą nie ma się co dziwić, no bo jednak pasują do siebie. No i może coś z nią, może coś tam, coś tam, no nie wiem, no jak będziecie chcieli, to możecie dalej to pociągnąć, jeżeli nie, no to nie, to wasz wybór oczywiście. No i ma on siostrę, Nikolę. No i ta Nikola, szczerze mówiąc, ja bym ją widziała właśnie jako taką panią bizneswoman, nie? Ona sama też jest taka ambitna, chciałaby iść na studia, chciałaby pójść do szkoły prywatnej, no ale ten ojciec tak jakoś nie za bardzo ją zauważa, nie widzi tego jej potencjału, więc ona tak robi wszystko, żeby jakoś się wybić na tle tej rodziny. Może w końcu ją ojciec zauważy, może zobaczy, że ona się nadaje do rządzenia. Zobaczymy. Jest jeszcze mama, Maria, która no niestety nie jest zbyt spełniona zawodowo i w ogóle jest nieszczęśliwa. Zajmuje się pisaniem nekrologów, także myślę, że to jest dosyć no przykre zajęcie. No i jednak ją to dołuje dosyć mocno. No przydałoby się trochę tą karierę ruszyć, albo zmienić, albo no nie wiem, no od was będzie zależało. Ale zdecydowanie Maria potrzebuje tutaj ręki bo nie jest zbyt szczęśliwa. Na pewno chciałaby trochę zmienić swoje życie. No i poza tym mamy jeszcze koteszka, Puchatka, który niszczy dom. Nie mam siły do tych zwierzaków w dwójce, ale Puchatek był taki słodziutki, on przyszedł do nas pod dom i mówię, nie, dobra, weźmy Puchatka, zaadoptujmy. No i Puchatek już sobie tutaj z nami mieszka. No i wiadomo, no jak to kot, no przyszedł i już musi być zaadoptowany. No, koty się po prostu pojawiają w domach. I tak to właśnie wygląda. Tak wygląda historia. Miasteczko nie jest duże, 4 rodziny to myślę, że to jest taka optymalna ilość. Tym bardziej, że historia jest raczej krótka i zwięzła, no bo tak jak mówię, to miasto przygotowałam specjalnie na święta i tutaj tak te święta właśnie widać, że tutaj cały rok są święta. To teraz przechodzimy do parcel publicznych. Z parcel mamy sklep spożywczy Śnieżynka, cmentarz, dom handlowy Świętego Mikołaja. Oczywiście on nie jest jako biznes, bo nie chciałam robić biznesu, żeście potem się nie wkurzali, że trzeba grać biznesami. I zrobiłam jarmark. I te właśnie parcele można odwiedzić, można sobie tam pojechać. Jak chodzi o dom handlowy, to tam znajduje się sklep odzieżowy, znajduje się sklep z elektroniką i taki kiosk. Jest też na piętrze kawiarnia, no i u góry jeszcze jest biuro Świętego Mikołaja, no bo tak jak mówię, to tak w domyśle jest jego. I są też stanowiska do robienia zabawek. I na jarmarku z kolei, jarmark to jest taka bardziej parcela ozdobna. Można niby kupić jakieś tam ozdoby świąteczne, choinki, jakieś świece i tak dalej. No tak jak to jarmark świąteczny. A właśnie, tutaj są te takie popsute tekstury. To jest dlatego, że twórcy, nie wiem dlaczego, nigdy nie wydali wersji tych choinek, które są ozdobione w wersji ośnieżonej i ta tekstura po prostu znika i się robi coś takiego. Tu miałam też na parcelach te właśnie choinki, musiałam je pousuwać, no bo to tak właśnie wygląda. Dobra, dalej. Ten sklep spożywczy Śnieżynka, no to sklep spożywczy oczywiście. No i cmentarz, no to wiadomo, cmentarz. Z tym cmentarzem miałam trochę problem, bo nie miałam pojęcia, jak może wyglądać cmentarz, jak jest śnieg wszędzie i wszystko jest zaśnieżone, więc zrobiłam tak, jak umiałam najlepiej. I co jeszcze? Z modów, które musicie mieć i w ogóle ważnych rzeczy, które musicie mieć, zanim zagracie, to przede wszystkim pełna kolekcja albo wszystkie dodatki, bo wszystkie dodatki tutaj są wykorzystywane. Poza tym mod na kamerę koniecznie, bo no, miasto jest dosyć spore, no i też tutaj ten teren no, jest taki, a nie inny. Jeżeli macie zainstalowane horyzonty i chmury, to one będą na mapce, więc nie musicie się przejmować. Co tam jeszcze? A, warto pobrać sobie moda, który ośnieża nam te choinki, bo niestety te choinki, te takie, o, te lasy i glasy, no to one także przez twórców zostały ominięte i niestety nie ma tekstury śniegu na nich normalnie. Ja mam tutaj te wyższe choinki, wyższe iglaki, zielone. On także jest mod, który je ośnieża, aczkolwiek mi się już to tak nie podobało, że wszystko było takie strasznie białe, więc zdecydowałam, że zostawię tą zieloną wersję. No i dlatego mam zielone, ale daję Wam linka też do tych ośnieżonych. Poza tym gram z długością życia według Merty, czyli realistycznie jeden dzień, jeden rok i polecam właśnie dalej grać na tym, żeby się ten wiek simów nie rozjechał, bo gdybyście nie używali tego moda, no to przy przejściu do następnej grupy wiekowej wiek się rozjedzie. Więc jedni simowie będą na przykład dorosłymi jeszcze 20 dni, a inni będą 40 dni i to będzie Słabe. No i poza tym oczywiście koniecznie mod No Unlink on Delete, czyli mod, który zapobiega usuwaniu danych Sima przy znikaniu nagrobków, ale to oczywiście zawsze trzeba mieć. Miasto jest do pobrania w dwóch wersjach, pod otoczenie i otoczenie główne. Pod otoczenie możecie dodać do swojego normalnego miasta, jakiegoś innego, a wersja główna, no to wersja główna, normalnie miasto. No i to tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, że będziecie grali chociaż przez chwilę, chociaż przez te święta. Taki mój prezent dla Was świąteczny. Starałam się jak mogłam, pracowałam nad tym dosyć intensywnie przez ten miesiąc. No, byłam na chorobowym i miałam czas na szczęście. Teraz już tej pracy, jeżeli ktoś był na Discordzie, to wie, że miałam pracę, ale no wyrzucili mnie z tej pracy, <laughs> także no będę mieć teraz czas i będę tworzyć. Będziemy się, mam nadzieję, widzieć częściej niż przez ostatnie kilka miesięcy. No i to tyle. Życzę Wam wesołych świąt i mam nadzieję, że przyszły rok będzie o wiele, wiele lepszy dla nas wszystkich. No to ja Was zapraszam jeszcze na Discorda, na Facebooka i do zobaczenia w następnym odcinku, jeszcze nie wiem czego. Na razie. Wesołych świąt.